Cześć, witam Cię w przestrzeni kart Tarota. Będzie to miłosny rozkład partnerski na listopad 2024 dla osób z podznaku Koziorożca. Koziorożec, miłosny rozkład partnerski na YouTube, listopad 2024. To jest horoskop z tarota dla relacji trudnych, w których więcej się domyślamy niż wiemy. To są związki nieharmonijne, takie on-off. Nie wiemy, co ta osoba o nas myśli, jakie są jej prawdziwe uczucia i czego się można po niej spodziewać itp. Proszę pamiętaj, że jest to rozkład kolektywny. Jeżeli czujesz, że ten przekaz nie odnosi się do Twojej sytuacji życiowej, to po prostu może nie być dla Ciebie. Koziorożec. Koziorożec. Koziorożec być może, że myśli o kimś, marzy o kimś, fantazjuje. Chciałby, żeby coś tu nowego zaistniało, być może w tej relacji, ale w tym momencie to jest jakaś blokada. Po tej stronie jest koziorożec, a po tej wasza osoba. Obecna energia waszej relacji, dynamika waszej relacji. Koziorożec. Sześć mieczy. Być może obydwie osoby tutaj się wycofują z tej relacji, zostawiają przeszłość za sobą. Widocznie coś tutaj było trudnego między wami, że jakby się wycofujecie. Wycofujecie się właśnie z tych trudnych przeżyć. Każdy po prostu robi tu jakiś odwrót. Co ta wasza osoba wnosi do relacji obecnie? Cesarzowa. No ta osoba jest taka bardzo atrakcyjna, taka troszkę skupiająca się na życiu domowym. Może być żoną, może być matką. Może roztaczać taką bezwarunkową miłość. Jest to kobieta bardzo atrakcyjna, zmysłowa, seksowna. No to wnosi do relacji. Co ty wnosisz do relacji, koziorożec?
Kochankowie, jesteście tą osobą waszą zafascynowani, ona was pociąga, czujecie pożądanie, pragnienie tej osoby, może to być jakiś romans, no taka mocna miłość. Jakie są ukryte pragnienie, oczekiwania tej waszej osoby? 9 mieczy. Ta osoba dużo myśli, dużo się zamartwia i ona może chciałaby, żeby pewne jakieś sprawy między wami nie powodowały aż tyle stresu. Także ona życzyłaby sobie po prostu mniej stresu, mniej i w ogóle jakiegoś zamartwiania się po prostu w tej relacji. Jakie są twoje ukryte pragnienia, oczekiwania? 5 monet. Tutaj macie poczucie jakiejś rozłąki, jakiejś straty, jakichś braków i pragnęlibyście, aby to się po prostu skończyło, aby ten stan braków jakby przeszedł do przeszłości, aby ta rozłąka po prostu już się skończyła, bo czujecie taki ogromny brak, takie jakby pragnienie tej drugiej osoby i pragnienie bycia z tą osobą. Jaka jest komunikacja między wami? Królowa Buław. Jest tu jest przesyłanie energii, jest tu jakaś wzajemna fascynacja, może nawet seksualna. Jest mocne zainteresowanie między wami. Bardzo mocno się sobą interesujecie. Wzbudzacie nawzajem pragnienie i pożądanie. Co ta wasza osoba myśli o was? Siła. Co ta osoba czuje do was? 5 mieczy. I co ona robi? Królowa monet. Dołóżmy tutaj kartę od razu. Ta osoba myśli, że Że jesteście w takiej jakby mocy i siły i równowagi, w mocy i siły i równowagi, w takiej harmonii ze sobą, ale też i myśli o tym, że o was, że jakby trochę hamujecie swoje pragnienia. Trochę tak się blokujecie i powstrzymujecie te swoje pragnienia. Bo tak naprawdę to być może, że macie dużo do jakby dodania tej waszej osobie. Chcielibyście ją może wspierać, być obecnym dla niej, być z nią, ale w tym momencie ta wasza osoba myśli, że po prostu bardzo, bardzo hamujecie swoje potrzeby. Staracie się być w takiej równowadze, w takiej jakby troszkę nie pozwalacie sobie na tą pasję, na przeżywanie tej pasji, przeżywanie w ogóle tego, czego pragniecie. Tak ta osoba myśli o was. Co ona czuje do was? Troszkę jest w takiej dysharmonii, co ona czuje. Raz w ogóle jakby was lubi, później was nie lubi. Prawdopodobnie tutaj komunikacja szwankuje troszkę, nie jest taka bezpośrednia, więc jest jakiś rodzaj tego, co ona czuje, jakiś rodzaj konfliktu, dysharmonii, czegoś, poczucie, że coś zyskując, coś tracimy. No coś takiego. I co ona robi? To ona stara się tutaj w tej relacji jakby dać wam tyle, ile może, ile sobie sama może po prostu pozwolić. Także tu ma jakąś, podejmuje jakieś działania, czy daje wam coś ważnego, ale to jest troszkę takie limitowane. To musi być w równowadze z czymś tam, zgodne też być może z jej kodeksem moralnym, Tak troszeczkę wam po prostu daje tyle, ile ona uważa, że w tej sytuacji można dać. Także sama jest tutaj jakby sędzią, ile może wam po prostu dać od siebie. Ale niemniej jednak są wartości, z którymi ona się z wami chce dzielić. Co ty myślisz, koziorożcu, o tej swojej osobie? 7 mieczy. Co ty do niej czujesz? 9 mieczy. Co ty robisz? Magę. Ty, jak ty ją widzisz? Co ty myślisz o niej? Tak, wydaje ci się, że ta osoba, twoja osoba nie jest do końca szczera, nie do końca pokazuje to, co chce, to, co pragnie, troszkę ukrywa, nie jest taka do końca autentyczna. Trochę macie wrażenie, że jakby ona nie jest po prostu 100% szczera z wami. Ale tak naprawdę to nie jesteście pewni, co tak naprawdę o niej myśleć, bo ta osoba troszeczkę jest taka nieokreślona, trochę taka iluzyjna, więc ona nie daje wam jakby stuprocentowych faktów, że jest tak lub tak. Troszeczkę tak jakby myślicie o tej osobie, że ona was trochę zwodzi, wodzi was za nos. Co ty czujesz do niej? Ty się trochę, koziorożcu, zamartwiasz w ogóle tą całą sytuacją. Bardzo o tej osobie raczej więcej myślisz niż czujesz i te twoje emocje, ty jesteś zainwestowany emocjonalnie, ale one troszeczkę są takie bardziej te twoje uczucia w myślach niż w sercu. Bardziej jesteś tutaj, myślisz, jakby czujesz głową niż sercem. I co ty robisz?
Mag i paź kielichów. No ty jesteś, koziorożcu, w swojej mocy i sile, w sile manifestacji. Praktycznie tutaj jakby masz pełną kontrolę nad tą sytuacją i nad swoimi emocjami. Więc ty sobie pozwolisz na zainwestowanie tych swoich emocji tyle, na ile po prostu pozwoli ci twoja własna kontrola. Także jesteś jakby w mocnej kontroli nad tą całą relacją. Co tutaj stoi na przeszkodzie? Co tutaj stoi na przeszkodzie w tej relacji? Co tu jest trudne? Księżyc. No, nie za bardzo jest tu jasność co do faktów, więcej jest tutaj domyślania się, takiego intuicyjnego działania i też tu coś nie jest do końca jasno określone w tej relacji. Są jakieś ukryte aspekty. Nie do końca wiecie, o co chodzi w tej relacji i jakie tu są fakty i czego tutaj się trzymać. Co może tutaj pomóc w tej relacji? 7 mieczy. No, obranie na pewno jakiejś strategii. Może nie do końca okazywanie, pokazanie swoich uczuć, co tak naprawdę czujecie. Troszeczkę takie tutaj potrzeba tutaj zostawić troszeczkę jakiegoś dystansu, trochę takiej przestrzeni, w której te dwie strony troszeczkę muszą się domyślać. Może no tutaj jest jakby zalecane nie do końca pokazanie tej swojej postawy, swojego podejścia. Raczej zostaw tu troszeczkę w świecie takiej iluzji, w świecie domysłów, w świecie fantazji. No to tak się tu pokazuje. I prognoza na najbliższy miesiąc co do tej waszej relacji. Prognoza. Jaka tu jest prognoza? 9 buław, diabeł i rycerz mieczy.
No, obie strony będą trochę stawiać granice tutaj. Swoje własne będą pilnować własnych granic. Będą dawać tyle, ile uważają, że mogą dać, aby nie wpaść w jakąś toksyczną zależność. Będą tego pilnować, aby zbyt nie uzależnili się od tej drugiej osoby. I komunikacja między wami może być trochę trudna. No taka nie do końca bezpośrednia. Troszeczkę taka przeciążająca. Bo tutaj w tej relacji to wy coś musicie zrozumieć, coś musicie się dowiedzieć, przerobić po prostu jakieś lekcje życiowe. No i co? I to ewentualnie może przynieść jakąś dobrą zmianę. Coś dobrego tutaj przynieść do tej relacji. Także uważajcie na komunikację, jak się komunikujecie tu między sobą, aby ta komunikacja nie powodowała jakichś blokad i przeciążenia dla was. Aby ta komunikacja nie zawieszała tej waszej relacji. I jaka tu jest wskazówka od Wszechświata dla was? Król monet. Więc inwestujcie w tą relację tyle, ile możecie, ile po prostu chcecie, ile uważacie, że powinniście zainwestować. Ale wskazówka jest taka, że nie szczędźcie po prostu, nie oszczędzajcie tego, co możecie tu dać. Możecie troszeczkę, możecie naprawdę jakby zainwestować w tą relację. Dać dużo, dużo włożyć do tej relacji. Tak jak król monet. Możecie się tu wspierać, opiekować sobą, być wsparciem dla siebie. Także starajcie się tu po prostu wspierać jeden drugiego. I taki jest przekaz dla koziorożca na listopad. Mam nadzieję, że choć trochę było to pomocne. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.